Prezentacje edukacyjno-doradcze Uczelnie w powiecie to impreza zorganizowana przez Podlaskie Wieści pod patronatem Piotra Rećko, starosty sokólskiego. W tym roku odbyła się już po raz dwudziesty. Dziś na hali sportowej E L O swoją ofertę programową dla tegorocznych maturzystów z powiatu sokólskiego zaprezentowało sześć szkół wyższych. Do wstąpienia w szeregi studenckie zachęcały Wyższa Szkoła Ekonomiczna w Białymstoku, Uniwersytet w Białymstoku, Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, Wschodnioeuropejska Akademia Nauk Stosowanych, Politechnika Białostocka i Akademia Podlaska w Białymstoku.
Znajdujemy się w Zespole Szkół w Sokółce na hali sportowej, gdzie w tym momencie trwa impreza zorganizowana przez Podlaskie Wieści, której patronatem objął starosta sokólski pan Piotr Rećko. Impreza nosi tytuł Uczelnie w powiecie. W dniu dzisiejszym uczelnie białostockie prezentują swoje stanowiska informacyjne. Młodzież, tegoroczni maturzyści, ale nie tylko, ze szkół powiatu sokólskiego mają możliwość zapoznania się z aktualną ofertą edukacyjną przygotowaną przez uczelnie wyższe. Mogą przeprowadzić merytoryczne rozmowy zarówno z pracownikami uczelni wyższych, jak i studentami. Jest to bardzo ważna inicjatywa, dzięki której uczniowie nie muszą jechać do Białegostoku, ażeby spotkać się z pracownikami uczelni. Mogą dzisiaj skorzystać z szerokiego wachlarza oferty edukacyjnej, która dzisiaj zostanie młodzieży przedstawiona.
W imieniu Piotra Rećki, starosty sokólskiego i swoim własnym chciałbym powitać wszystkich zebranych. Przede wszystkim wyrazić radość z tego, że uczelnie, które funkcjonują w naszym województwie, przyjechały tutaj do Sokółki, aby zaprezentować swoją ofertę edukacyjną. Wyrażam nadzieję, że wszyscy uczniowie, którzy są na spotkaniu, wybiorą właściwie swoją przyszłą drogę życiową, swoją uczelnię i tak naprawdę życzę im, aby im się dobrze studiowało, a później dobrze pracowało. Życzę samych dobrych wyborów. I ten dzień dzisiejszy ma im właśnie to zapewnić. Tym młodym ludziom, którzy się uczą w liceum, w zespołach szkół na terenie naszego pięknego powiatu sokólskiego. Wszystkiego dobrego.
Chciałbym podziękować dla organizatorów za, za dzisiejsze spotkanie, dla wszystkich przedstawicieli uczelni wyższych, które wzięły udział i wystawiły swoje stoiska. Bardzo się cieszę, że w jednym miejscu nasza młodzież z powiatu sokólskiego może spotkać się z przedstawicielami, którzy zachęcą do wcielenia, wejścia w szeregi y, uczelni wyższych. Mamy tutaj uczelnie techniczne, mamy uczelnie y, z uniwersytetu, więc y, młodzież może w jednym miejscu wybrać kierunek, w którym później będzie uczyć się w szkole wyższej. Być może w dniu dzisiejszym młodzież już ma podjętą decyzję, w którym kierunku kształcić się, ale te spotkanie może jeszcze dużo zmienić. Więc jeszcze raz serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy wystawili swoje stoiska ze szkół wyższych.
No dzisiaj spotykamy się w liceum, w naszym sokólskim liceum. Jest to wydarzenie skierowane do młodzieży, do naszej młodzieży, która ma możliwość osobistego spotkania się, porozmawiania z przedstawicielami różnych uczelni z naszego województwa. Jest to cenna inicjatywa, także życzymy młodzieży jak najlepszych wyborów i dobrego wykształcenia.